Także ludzie, tak na wstępie pokażę wam moją magiczną policjantowską czapeczkę. Tak ona wygląda. I ona zawsze pomaga mi tutaj łapać haksów i tak dalej. Także ludzie, ja już wam ją pokazałem. I w zamian tego możecie tutaj wejść i taktycznie zostawić mi lajeczka na moim fanpage'u Gracek Official. Link do fanpage'a znajduje się w opisie tego filmiku. Siemano ludziska, witam was tutaj w kolejnym odcineczku z Mamy Cię. I jak zawsze co 1000 łapeczek będzie nowy odcinek z Mamy Cię na kanale. Chociaż pod ostatnim było ponad 2. No i pewnie większość z was jest tutaj ciekawa, dlaczego przez ponad 2 miesiące nie było żadnego Mamy Cię na kanale, więc ja tutaj już śpieszę z odpowiedzią. Miałem dużo nauki i też ogólnie byłem zmęczony, no bo mam tak codziennie do 15:30 szkołę i uwierzcie mi, że po 8 lekcjach, na które ja przychodzę, to jestem no padnięty. I co tutaj mogę jeszcze wam powiedzieć? Co do tych cycków, co Karinka nam miała dać, to walnęła nam oszusta, tak? Tutaj wam się pewnie wyświetla już to zdjęcie, co mi wysłała na Facebooku. Karinka nam niestety walnęła oszusta, więc ani ja, ani wy nie zobaczyliśmy sobie kuleczek. No niestety, mi też jest smutno. Także ludziska, przynajmniej się pojawi nowy odcinek, Mamy Cię na pocieszenie, możecie sobie oglądać, jak tam przyłapuję kilku, kilku haksów. Więc no co, mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, że zostawicie lajeczka. No i życzę wam, jak zawsze, miłego oglądania. Siemano ludziska, witam was już w nowiutkim odcineczku z Mamy Cię. Długo pewnie przez was wyczekiwanym, jak tutaj widzicie. Mamy tutaj przypadek antyknoczka, dosyć ładnego. Tutaj kolega, oj, nigdzie nie wybieraj się, nigdzie tam tutaj nie uciekniesz, kolego. Nie ma tak dobrze, schodzimy z wanisza. Co to ma być? Halo, halo, policja. Co tutaj, co myślisz, że tutaj sobie tak na antyknoczku pociśniesz, chłopie? No gdzie ty się urodziłeś? No i wyłączyłeś, no to tak to każdy umie. No, haha, cyk, cyk. Nie ma uciekania, koleżko. Ja cię i tak znajdę. Jump. Siema. Gdzie on jest? Ten ziomek. Jest tu? Cześć, cześć koleżko, cześć. Cześć, cześć, cześć. A cię przekspimy w plecki. Hahaha. Nie ma takiego uciekania. Także ludziska. Tutaj widzicie pierwszego haksa nowej edycji mamy. Ja tutaj jeszcze pokażę dla dowodu list. Jest około 2300 osób. I widzicie, mamy pierwszego haksa. Dzisiaj jest godzina 23:06. Notujemy to wszystko. I mamy pierwszego haksińskiego. Lol? Czemu takie lagi? Czy mi się miejsce na dysku kończyło? Czy nie wiem.
Lol, nagle mi laguje. Miałem chyba miejsce na dysku. Bo ten dysk chyba całkiem zapchał, już mi wróciły FPS-y. Chyba. Może miałem jakiegoś, nie wiem, jakieś gówno, jakiegoś antywirusa czy coś. Czy zapytamy się go, czemu się odpaliłeś? Zapytamy się go, czemu się odpalił. Nie jedz tego, chłopie. Open. To jest dla widzów jedzenie, kolego. To jest, czekaj, te dwa jabłka sobie tutaj odłożę już. Tutaj, żebym wiedział, że to dla was. Okej. O i włączył antyknoka. Wszystko wyrzucił. No jaki debil. No niestety, no ale będę... Skaczę! Samobójca. No nic. No nic. Niestety, ale ten kolega wolał popełnić samobójstwo, on nie chciał wystąpić w odcinku. Została mi tylko z niego głowa. Nie wiem, co mam za ściny. Czy mi się naprawdę miejsce na dysku kończy, czy... Nie wiem, gdzie on tego seta wyrzucił. To nic najwyżej jakiś innych haksów pułapie i będą itemy. A nie, tutaj jest set, to najsłabo. To będą dla was itemy. No niestety on był samobójcą. No on nie patrzy na czat, więc tam nie wiem, co oni tam piszą. A szkoda. Szkoda, że właśnie, że chciał, no, że chciał zabić się. Nawet nie chciał wystąpić w odcinku, tylko on, wiecie, wolał zginąć. Wolał oddać swoje życie i popełnił samobójstwo. Także banujemy tutaj pierwszego kolesia na tej edycji. Cheaty będziesz na odcinku. Mamy cię u Gracka. Nasz stary tekst tutaj, co zawsze pisaliśmy. Wykrzykniczek i do widzenia. I pierwszy haks tutaj. Czuję się, jakbym był na starym lapku. I tutaj pierwszy haks poleciał. Także no lecimy dalej z koksem, ludzie. <clears throat> Tutaj jeszcze sobie pochodzimy. Czy mam jakieś item jeszcze z niego znajdę tutaj, czy nie? Czy nic? On coś jeszcze wyrzucał, czy nie? Bo tak to by było więcej itemów dla was. Chyba nic już nie wyrzucał z tego. Nie, okej. Także ludzie, ja tutaj idę dalej w poszukiwaniu haksów i widzimy się za chwilę. Ale ludzie, także tutaj mamy jednego haksickiego. Jak tutaj widzicie, ziomeczek. No Olof odpalił sobie antyknoczka. Mięśnie szyi ma też włączone. No jak widzicie, on nawet nie odlatuje. Chciał sobie tutaj upolować jednego Stevesona, ale niestety polowanie zakończy się niestety niepowodzeniem, kolego. Także ja sobie tutaj wyczyszczę itemy. O, tylko może to sobie wyrzucę, bo to się przyda, taki mieczyk, kompas, wiecie, to jest zawsze spoko rzecz. Przytupamy się tutaj do kolegi. Okej, siemano. Z Vanisha schodzimy, jak zawsze, może nie zawsze. O, to już wyłączył, od razu lepiej jak wyłączyłeś antyknoka, kolego. Ej, sknokam cię tam. Leć, Adam! Adam! Wleci, wleci, wleci! Mówiłem, że wleci? No i co tutaj, kolego?
Nie ma. <laughs> Nie ma. I co Stevesonie? Czekaj, zapytamy się go. Czemu się odpaliłeś? Śmieciu, nie logaj. Zlogał. Ja nie wierzę. Zlogał. Chamski doga ludzie, wam powiem szczerze. No niestety, ale będzie trzeba go zbanować. Albo wiecie co, może bym sobie na niego przewawczył. Ale nie, on może nie wbić, nawet dzisiaj, bo mu się nie będzie chciał. Wiecie co, no, zbanujemy go. Tutaj kolegę. Jaki on miał nick w ogóle? A ten ziomek tutaj jest biedny. Wiesz co, kolego? Masz tutaj, nie wiem, jabłuszko. Dla ciebie. Za to, że się klepałeś z haksem. Masz. Biedny Steve. O, jakiś typek tutaj jest. Trzech typa. No nieźle. Okej. On miał chyba taki nick. Okej, tutaj mam. Zbanujemy go szybko, żeby nie przedłużać tak tego. Mogę EQ, no niestety, ale jakiś plugin ten z tego dodali i nie mogę otwierać EQ, jak ktoś lognie. Czekaj, czekaj. Czy ty będziesz na odcinku Mamy Cię u Gracka? Okej. Banujemy. Niestety kolega bym ci dał te ekwipunek, ale on zlogał. On zlogał i nie mogę EQ otworzyć, kolego. Niestety, ale no nie dam tego ekwipunku, bo no ziomek zlogał, patrz, na przykład ten open, MN Olof i gówno nie mogę otworzyć. <laughs> Widzicie, więc no, to by było w sumie tyle z tego haksa.
Jak tutaj widzicie, mamy kolegę Oksymena. Kolega ma tutaj autodisconnecta, bo już sobie go przed chwilą widziałem. Ma autodisconnecta i ma takie ładne mięśnie szyi. Tutaj jak widzicie antydisconnect tutaj ładnie wyrzuca, jak ma mało HP. <laughs> Tutaj no widzicie, głowa no to mu lata na wszystkie strony, tutaj widzicie, o tutaj sobie jeszcze kamień pokopię, tutaj ma chyba jakichś kolegów, nie wiem co to są chyba z jego ekipy, tak mi się wydaje, ale te cheaty jakoś mu się bugują i chyba nawet, <laughs> o, kolega przewaliło. Ej, patrzcie, tak bym go zasypał, ale beka. <laughs> Ale beka. A, dobra, wyjdę stąd może. Albo nie wiem, bo teraz się zaklinowaliśmy. Dobra, schodzi na dół. Tutaj nasz kolega z mięśniami szyi. Aha. On jak tak kopie, to i tak mu się tak... <laughs> Jak to śmiesznie wygląda. Nie no, tancerz, to jest no tancerz. Tutaj widzicie, wszystkie itemy wyrzuca. Czy on kopie, czy nie wiem, czy po prostu taki kobel wrzuca, ale głowa i tak mu się <laughs> obraca. <laughs> Jaki typuś. O, typek go do lawy wrzucił. Sklepie go, patrzcie tu. Ale beka z tego typa. Patrz, tutaj wszystkie takie same Steve'y i on tylko w secie. A nie, jeszcze jakiś jeden kolega tutaj widzę od niego ma seta. No i co? Trzeba będzie niestety tutaj zbanować kolega, no bo inaczej to nie może być. No i co? Tutaj jeszcze item widzę wyrzuca, no ale niestety będziemy musieli się z nim pożegnać, bo... No bo odpalać to się nie może. Zobaczymy, czy on ma w ogóle jeszcze antyknoka. Ale nie, bo tamten typek go wrzucał do lawy i nie ma, nie? Tylko co on tak kopie? Tak nie wiem, kombinuje niby ten. Nie ma antyknoka. A teraz się zdziwił, kto go uderzył. A, jaki zdziwiony jest nasz koleżka. Więc to. Niestety, kolego, może jeszcze zobaczymy, co ma ciekawego w ekwipunku. A, gówno ma. Jakieś jeszcze, nie wiem, jakieś tam takie śmieciowe rzeczy. Ja sobie tutaj szybko teguję, chociaż nie wiem, po co mi jest ten syf z niego. Ale jak już czyszczę, no to czyszczę. Podejdziemy sobie tutaj do Oksego. Ban, oksy, cheaty, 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 ład. Albo nie będziemy nic pisać, tylko po prostu weźmiemy i no i go zbanujemy, tak? Zbanujemy go. Tutaj uderzę go, wiadomo. Pyk, teraz to wyteguję. No i znika nasz koleżka. Już go nie ma, więc co, pożegnał się tutaj z nami. No i co, przechodzimy tutaj do następnego jakiegoś kolegi odpalonego i teraz poszukać, bo wiadomo, jest początek edycji, niedziela, więc no jest 1300 osób, więc myślę, że znajdę za chwilę jakiegoś następnego podejrzanego haksa na odcinek.
Ludzie, mam tutaj właśnie haksa na fast breaku. No kolega lubi sobie za szybko pokopać, tutaj jak zaraz chwilę wam pokażę, tutaj ma kilo chyba z tego co wiem 5 czy 3. Tak jak wam mówiłem. Tutaj jego kolega, no umie pokopać, no wiecie, bez takiego gówna, ale no ten jego kolega, no to <laughs> zobaczcie tutaj. <laughs> Za jednym strzałem 5 klocków jedzie, on jest niezły, widzę tutaj. Może ma jakiś szybki kilo, nie wiem, od admina dostał. Oj, wyłączył. <laughs> Ale tak czy tak miał, widzieliście, jak za jednym strzałem 5 klocków walnął, więc to nawet widzicie tutaj <laughs> anty-cheat tak spami, że tutaj za chwilę to mamy cię na całe życie nagram. Że będzie tyle odcinków, że już nigdy nie będę musiał nagrywać, tylko montować do przodu i wrzucać. Tutaj gościu no, kopie bez tego gówna, a ten ziomeczek sobie, jak widzieliście, odpalił, a już wyłączył, bo chyba <clears throat> mu coś powiedzieli na TeamSpeaku, żeby nie kopał na tym, bo się tepnąłem, bo mogli przed chwilą zobaczyć czat i tyle. O, już normalnie kopię. Także no niestety, zobaczymy sobie to jeszcze Gilda Play.
G. Jak to się wpisywało? G info play, tak? O tak jest. Czy ten ziomeczek jest przypadkiem tym? Nie, nie jest tym. No to co, Spedi? Pożyczymy sobie od ciebie jakieś itemy. Może ja sobie tutaj wyczyszczę wszystko. Zobaczymy, co ma w ogóle Spedi w Ender Chestie. Pustka. No nieźle, Speedy. To co, taki gówniane trochę itemy ma. A to złoto zawsze się przyda. Taka książka też. Okej, Speedy. <laughs> Cześć Speedy, cześć, cześć Stevesonie. Cześć, wiesz co? Musimy się pożegnać, niestety Speedy. Szybko się poznaliśmy, szybko się też pożegnamy. No niestety. Tak to czasem bywa, Speedy. Pa, pa.
Stoned in paradise, shouldn't talk about it.